Mam już tego dość. Mam już dość tego wieszaka, który co chwilę mi się przechyla. Ta tapeta mało, że już się zrobiła trochę tandetna, to zobaczcie. Nie chce mi się nawet na to patrzeć. Czy ja tu muszę coś więcej mówić? Witam Was w moim nowym studiu nagraniowym. W dekorowaniu pomoże nam Favi, czyli wyszukiwarka mebli z ogromną ilością marek. Pierwsza rzecz, na którą się zdecydowałam, to kanapa i co mnie w niej kupiło? To, że można ją rozłożyć i na niej spać. Żeby wnętrze wydawało się ciepłe i przytulne, na podłodze musi być dywan, w moim przypadku kremowy. Następna rzecz to moje małe spełnienie marzeń, czyli metalowy stolik o dosyć ciekawym kształcie. Z każdej strony wygląda on inaczej, co daje nam na dobrą sprawę parę różnych stoliczków w jednym. Super, co? Do niego dobrałam jeszcze taką dotykową lampkę grzybka z możliwością zmiany barwy świecącego światła. I na koniec dopełnienie całego wnętrza, czyli zrobiony przeze mnie kiedyś, zresztą z wami, obraz. I mój kącik nagraniowy jest już gotowy. Co myślicie?